I słusznie, proszę Państwa, demokracja monopolu nie znosi. Jeśli jakaś władza ma wszystkie stanowiska w państwie najróżniejszego rodzaju, a po strasznej katastrofie nastąpiła przecież szybka obsada różnych stanowisk także pozarządowych. Jeżeli do tego ma prezydenta, jeśli do tego, proszę Państwa, jeśli do tego, proszę Państwa, ma jeszcze poparcie potężnych mediów, które nie zauważają jej błędów, które w jednych oczach widzą źdźbło, a w innych belki nie widzą, żeby się odwołać do Ewangelii, to wtedy, proszę Państwa, z naszą demokracją może być naprawdę bardzo niedobrze. I każdy uczciwy profesor prawa konstytucyjnego czy teoretyk państwa, a to mój dawny zawód, to kiedyś wykładałem na uczelni, musiałby to potwierdzić. Nie doprowadzajmy do takiej sytuacji.